Zachodni tak, ale północno-wschodni nie. Nie zdążymy. Tak, to trzeba tylko orto na ten poprzedni zdążyć dodać. Widzisz, bo południowo-zachodni był robiony, zdjęcie i ten. Robimy orto.
Mamy naprawdę duże szczęście, ponieważ lokalna społeczność jest bardzo zainteresowana tutaj naszymi badaniami. Między innymi dzisiaj gościł u nas pan wójt gminy z dyrektorami szkół w Krzczonowie i w Opatowcu oraz dużą grupą i dzieci, i tutaj lokalnej społeczności, no, której mieliśmy zaszczyt przedstawić wyniki naszych badań w tym roku. Odkryliśmy.
Tak, w tym roku planowaliśmy przed wykopem przebadać teren, który umożliwiłby nam zbadanie przynajmniej jednego obiektu półziemiankowego, czyli pozostałości budowli sprzed około
Czyli budowla to rozumiem, że to jest półziemianka. Czyli mówiąc językiem niefachowym, to jest taka dziura w ziemi, która posiadała zadaszenie, tak?
półziemianka. Tak jest.
Zgadza się.
Zadaszenie, tak. Ze wspierającą ją konstrukcją, zwykle złożoną ze słupów, które właśnie wspierały tą konstrukcję dachu i ścian.
Ściany i zadaszenie.
Natomiast w toku badań musieliśmy dokonać pewnych zmian, które zakończyły się tym, że udało nam się uchwycić 3 takie obiekty. To jak na nasze warunki jest dosyć dużo. To już jest...
Czyli w terenie, który wyznaczyliście do eksploracji, okazało się, że są fragmenty obiektu, który wychodzi poza ten obszar, tak?
Tak jest. Dokładnie.
Dokładnie tak. Zgadza się. No i trzeba powiedzieć, że jest to do tej pory największa ilość tego typu obiektów, takich domostw czy budynków, które do tej pory tutaj badaliśmy. W zeszłym roku udało nam się uchwycić dwa takie budynki, w tym roku trzy. W związku z tym no, jest to na razie rekord na nasze warunki, że tak powiem. Niekoniecznie to był dom, w którym spano, mógł mieć inne funkcje magazynowe, rzemieślnicze, to mógł być warsztat, więc niekoniecznie taki dom w naszym rozumieniu.
Tak, a propos jeszcze może dodam zaskoczeń. Dodatkowym zaskoczeniem jest to, że tego typu budowle już przeważnie nie są interpretowane jako zabudowania mieszkalne z dwóch przyczyn. Jedna to jest, że są to obiekty dosyć małe, około 3 na 5 metrów i zwykle nie posiadają urządzeń grzewczych. Natomiast w tym roku zdarzyła się sytuacja nadzwyczajna, mianowicie w jednym z obiektów udało nam się uchwycić przynajmniej dwa pozostałości dwóch obiektów, które prawdopodobnie służyły albo do jakiejś pracy z ogniem, albo po prostu stanowiły pozostałości takich czy to pieców, czy innego typu konstrukcji, które służyły do ogrzania tego wnętrza tego obiektu.
Piece.
To jest coś nietypowego.
Znajdujecie tutaj ślady przeróżne. To znaczy od koralika szklanego, którego pochodzenie pewnie jest trudno określić, ale znajdujecie monety. Jak myślicie, skąd te monety tu się wzięły?
Generalnie monet rzymskich, bo są to rzymskie monety wybite na terenie Imperium Rzymskiego, odnajdywanych jest coraz więcej faktycznie na ziemiach polskich i także na naszej osadzie.
Mhm.
Dziś w tym roku odnaleźliśmy dwie takie monety.
które zostały wybite w czasach Republiki Rzymskiej. Jedna w roku 135 przed naszą erą, ponieważ co ciekawe, właśnie można bardzo dokładnie nawet określić moment wybicia takich monet, nawet co do roku, czasami w niektórych przypadkach. Druga natomiast w końcu II wieku przed naszą erą. No i są to do tej pory unikatowe znaleziska na naszej osadzie, pierwsze monety republikańskie.
Mamy szydło, coś z kości, co jest no, urocze, śliczne.
Mhm. Myślę, że takimi rzeczami, które naprawdę przynoszą bardzo dużo satysfakcji, to są takie drobne przedmioty codziennego użytku, przedmioty, które może na pierwszy rzut oka nie wyglądają bardzo spektakularnie, natomiast ewidentnie niosą ze sobą jakąś historię, wiedzę na temat tego, jak życie ludzi wyglądało, takie życie codzienne. I na osadzie w Rzemienowicach akurat sytuacja jest o tyle komfortowa, że tego typu przedmiotów mamy stosunkowo dużo. Nawet mamy momentami przypuszczenie, że jeden z tych budowli mogła funkcjonować jako warsztat, który służył właśnie do wykonywania narzędzi z kości albo poroża. I faktycznie znajdujemy tutaj zarówno już takie gotowe produkty, których funkcje nie zawsze da się określić. To jest sprawa bardzo trudna, bo to mogły być z jednej strony, bo to są bardzo proste formy, mogły służyć do wielu różnych czynności. To tego typu określenia wymagają bardzo profesjonalnych analiz. Ale znajdujemy również półsurowce, czyli takie jeszcze niedokończone przedmioty albo fragmenty kości, które są przygotowane dopiero do późniejszej obróbki, żeby dopiero później wykonać z nich właściwe narzędzie. Więc nie ukrywamy, że jest ich dosyć dużo i przynosi to dużo satysfakcji, żeby taki przedmiot znaleźć na osadzie.
Ten rok jest trudny dla archeologów. Ze względu, mówię o warunki klimatyczne.
Tak, to prawda. Chociaż powiem szczerze, że tutaj gdzieś jest zysk, gdzieś jest strata. W tym sensie, że dzięki temu, że nie ma opadów, to jesteśmy w stanie codziennie pracować.
Codziennie pracuję, tak.
Gdyby te opady były częstsze, no to tracilibyśmy po prostu czas pracy i bardzo cenny dla nas, ponieważ przyjeżdżamy w teren, mamy 4 tygodnie, żeby takie badania naukowe przeprowadzić, bo trzeba powiedzieć, że badania, które prowadzimy, są badaniami naukowymi w odróżnieniu do badań ratowniczych.
Chłopaki coś znaleźli? Pokaż.
Kosteczkę tylko wyciągnęli, maleńką.
Maleńką kosteczkę. No ale coś znaleźli dzięki sitowaniu.
I staramy się te badania przeprowadzić możliwie dokładnie, przez co każdy centymetr ziemi w tych obiektach, które badamy, jest przesitowywany nawet przez drobne sita. Dzięki temu jesteśmy w stanie odkryć chociażby te drobne przedmioty, na przykład szklane koraliki. No i trzeba powiedzieć, że w całym takim obiekcie często jest jeden taki przedmiot albo dwa, więc no bez sitowania trafienie na tego typu przedmioty jest w zasadzie niemożliwe. No i ogranicza to oczywiście nasz czas badań, w tym sensie, że no, rzeczywiście tej pracy jest dużo, więc dzięki temu, że mamy słońce, to jesteśmy w stanie wykonać tę pracę od początku do końca w terminie, natomiast oczywiście musimy się mierzyć z stratami polegającymi na tym, że no jest nam po prostu bardzo gorąco.
Kto kopie z wami?
W tym roku pracuje z nami ekipa złożona ze studentów rozmaitych lat, bo tu również mieliśmy studentów, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z archeologią, ze studiami archeologicznymi.
I tu Michał, przerwę ci. I jak oni odebrali? Bo to dla nich pierwszy kontakt taki realny, nie z filmu, z Egiptu.
Trudno powiedzieć.
Powiem tak, wydaje mi się, że parę rzeczy może im się kojarzyć z Egiptem, jako że mamy tutaj głównie piasek. Słońce też jest, jak w Egipcie, więc już jest blisko, tak trochę żartobliwie mówiąc. Natomiast no, z pewnością dla części osób jest to zetknięcie trudne, ponieważ okazuje się, że archeologia jest ciężką pracą fizyczną.
Fizyczną.
Fizyczną, tak jest.
Natomiast wydaje mi się, że jednak dla większości fakt odkrywania tych śladów przeszłości jest wystarczającą rekompensatą, żeby ich zainteresować, prawda? Więc jednak zdecydowana większość osób połyka, że tak powiem.
No na pewno jak się znajdzie jakiś ciekawszy zabytek, to ten uśmiech się rysuje na twarzach i takie poczucie satysfakcji, że się naprawdę coś odkryło.
Że się uczestniczyło w tym przedsięwzięciu.
Oczywiście.
Oczywiście, że tak.
Narzędzie kościane.
Coś tu widzieliście?
Widzi pan, jak się świeci? Tak, to trzeba wydzielić.
Życzę wam, chłopaki, powodzenia. Do zobaczenia za rok.